Radny oskarżony o zabójstwo. Zabójstwo nie kogoś, a czegoś. Konkretnie to zabójstwo demokracji. Świat się kończy. Świat, gdzie wolność słowa i demokracja to podstawa funkcjonowania cywilizowanych społeczeństw. Nie wie o tym radny, polityczny dentysta Jarosław Lisiecki, który w Wielki Czwartek wybił demokracji wszystkie zęby. Broń nas Boże przed takim specjalistą. Na sesji po półtora roku dopuszczania pytań mieszkańców do prezydenta postanowił zamknąć usta mieszkańcom i zrobić porządek z tymi, którzy mają odwagę o cokolwiek pytać, mieć jakiekolwiek pomysły, czy wytykać władzy błędy. Demokracja leżała i wyła z bólu, słysząc przewodniczącego Lisieckiego. Błagała go o litość. Niestety, przewodniczący niczym zawodowy snajper zastrzelił ją skutecznie poprzez odebranie mi głosu. Głos w czasie, gdy miałem do niego pełne prawo w punkcie wolne głosy i wnioski. Co ciekawsze, żaden z radnych, nawet z tych rzekomo opozycyjnych, nie miał odwagi przeciwstawić się dyktaturze przewodniczącego Lisieckiego. Tak, drodzy mieszkańcy, rządzi nami stare pokolenie radnych, które musi umrzeć politycznie, by nastała normalność w naszym mieście. Dziwicie się, że nasze miasto umiera? Spójrzcie na nich. Boją otworzyć się ust, bo polityczny dentysta Lisiecki pozbawił ich zębów demokracji. Są to ludzie o ukrytych cechach antydemokratycznych. Nie mają odwagi walczyć o podstawy demokracji, a co dopiero o państwa sprawy. Ale czego oczekiwać po nauczycielach, urzędnikach czy innych osobnikach powstawianych do spółek miejskich? Mieszkańcy przez półtora roku ufali Ostrów 24 TV i za naszym pośrednictwem zadawali władzy pytania. Zdaniem Jarosława Lisieckiego od reprezentowania mieszkańców są radni. Zapomniał dodać, że obecną radę wybrała mniejszość, to jest 42% uprawnionych do głosowania mieszkańców. I mamy sytuację, gdzie mniejszość rządzi większością i ogranicza im wolności obywatelskie. Marek Karyciszewski, Telewizja Internetowa Ostrów 24 TV. Panowie Przewodniczący, Pani Prezydent, Szanowna Rado, zaproszeni goście. Panie Przewodniczący, pozwoli Pan, że w czterech krótkich punktach odniosę się merytorycznie do tego, co Pan powiedział na samym początku wolnych głosów i wniosków. Po pierwsze, uważam, że sesja jest miejscem, gdzie obowiązują zasady demokratyczne, to jest wolność słowa i wolność wypowiedzi. Obowiązkiem dziennikarza jest reprezentowanie interesów mieszkańców. Gdyby oni nie zadawaliby pytań za pośrednictwem Ostrów 24 TV, moich wystąpień by nie było.
Po drugie, panie przewodniczący, powiedział pan, że mieszkańców reprezentują radni. Zgadza się. Pragnę jednak przypomnieć, że w wyborach frekwencja wyniosła 42,67%, a to oznacza, że szanowna Rada została wybrana mniejszością mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego. Najwidoczniej nie wszyscy mieszkańcy czują, że obecna Rada może ich rzetelnie reprezentować. Po trzecie, sesje odbywają się w czasie, gdy mieszkańcy pracują, zarabiają na chleb, są w szkole. Może warto by pomyśleć nad zmianą dnia, kiedy odbywa się sesja, na dzień wolny od pracy po prostu. I po czwarte, <clears throat> panie przewodniczący, mam wrażenie, że odnosił się pan do wystąpienia pewnej pani i pragnę przypomnieć, że to pan jej odpowiednio szybko nie przerwał i stąd myślę, że wychodzi to całe zamieszanie i próba przypisywania niewłaściwego zachowania z tej mównicy wobec wszystkich, którzy nie są radnymi, a zabierają głos i wszystkich jakby pan ocenia przez pryzmat tej jednej pani. Dlatego na koniec apeluję do pana przewodniczącego o szanowanie zasad demokratycznych. A teraz chciałbym przejść i uprzejmie prosić pana prezydenta o odpowiedzenie na poniższe pytania, które mieszkańcy Ostrowa WLKP zadali za pośrednictwem portalu Ostrów 24 TV.
Czy pan ma pytanie na piśmie?
Też.
Bardzo proszę złożyć je do biura prasowego, ewentualnie załącznik do protokołu.
Tylko panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Złożyć do biura prasowego to pytanie.
Panie przewodniczący, nie mam 23 kopii, żeby dać każdemu z radnych, a jak pan dobrze wie, prawo w naszym mieście stanowią radni.
Dziękuję bardzo. Pańskie pytania są na stronie internetowej. Proszę złożyć w biurze prasowym. Na stronie internetowej miasta prezydent w ustawowym terminie udzieli na nie odpowiedzi. Dziękuję bardzo.
A dlaczego pan mi odbiera głos?
Dziękuję bardzo.
Ale dlaczego pan mi głos odbiera?
Podziękowałem panu.
No ale ja chciałbym wiedzieć dlaczego, bo pan w moim odczuciu łamie prawa demokratyczne, wolność słowa i wypowiedzi.
Czy może pan opuścić mównicę?
No chciałbym poznać powód, bo na razie nie mam.
Przywołuję pana do porządku. Bardzo pana proszę, bardzo pana proszę, żeby pan złożył te pytania, które pan ma na piśmie, do biura prasowego.
Chciałbym od siebie zadać pytania. Tak. Ale ja złożę też na piśmie. Ale te pytania są do pana prezydenta. Jak będę mieć pytania jako dziennikarz, złożę je do pani Sylwii Nowickiej. I pani Sylwia Nowicka może potwierdzić, że nawet w tym tygodniu zostały skierowane do niej pytania ode mnie jako dziennikarza.
Proszę złożyć pytania do biura prasowego.
Proszę podać podstawę prawną.
Dziękuję.
Proszę podać podstawę prawną.
Statut miasta.
Tak, czyli mogę wziąć głos, zabrać głos w wolnych głosach i wnioskach. Zgadza się?
Bardzo proszę.
No to chciałbym zadać pytanie do pana prezydenta, tak jak inni mieszkańcy, bo przed chwilą dwóch mieszkańców, zarówno pan Jungs, jak i pan Skoczylas, mogli tutaj zabrać głos, więc uważam, że ja mam takie samo prawo, ponieważ też nie jestem pozbawiony takiego prawa, jestem pełnoprawnym mieszkańcem Ostrowa Wielkopolskiego, jak i również Polski, gdzie no, obowiązują pewne zasady, a mam wrażenie, że pan dąży do tego, żeby je złamać. Także czy pozwoli mi pan zadać te pytania?
Ile pytań?
Tylko 14. Połowa mniej niż zazwyczaj.
A biorąc pod uwagę, że
Bardzo proszę. Czy one są na piśmie, te pytania?
odczytam je, panie przewodniczący.
Proszę złożyć je do biura prasowego. Rozumiem, że to są pytania w imieniu mieszkańców, tak?
Przed chwilą powiedział, że mogę zadać, a teraz mi pan odbiera to prawo.
Czy zadaje pan pytania w imieniu mieszkańców? Pytam się, czy to są pytania z portalu internetowego w imieniu mieszkańców, czy to są pana pytania? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Pytanie odczytam ja, Marek Radziszewski.
Ja się pytam, czy to są pana pytania, czy to są pytania internautów?
Podpisałem się pod tymi pytaniami tutaj, jako Marek Radziszewski.
Ale czy to są pana pytania, czy to są pytania internautów? Proszę odpowiedzieć mi na to pytanie.
Ale to już odpowiadałem, panie przewodniczący, na innych sesjach, a pan powraca jakoś tak.
Pytam się, czy to są pytania internautów, czy pana pytania?
Te pytania są składane za moim pośrednictwem.
Czy to są pytania internautów? Nie będziemy się bawić w ciuciubabkę. Czy to są pana pytania?
Odczytam je jako własne, nie ma problemu. Prywatnie.
Proszę pana, ma pan te pytania na piśmie. Pytam się jeszcze raz, czy to są pytania mieszkańców, czy to są pana pytania?
Ja te pytanie chciałbym zadać i oczekuję odpowiedzi od pana prezydenta.
Po raz dziesiąty chyba pytam się pana, czy to są pana pytania, czy pytania internautów?
A ja poproszę pana może radcę prawnego, żeby tutaj zabrał głos, bo widzę, że mam jakiś problem.
To ja prowadzę obrady.
Dobrze, to jest
Dziękuję, odbieram panu głos.
Jako jedyny w obronie stanął mieszkaniec Andrzej Jungst ze Stowarzyszenia Obywatele w Akcji.
Panie Jungs, pan już występował. Czy jeszcze w jakimś nowym temacie chciałby pan wystąpić? No proszę bardzo.
Temat nowy to pan sam wywołał, wypraszając pana Radziszewskiego z mównicy. Myślę, że całkowicie pan przewodniczący nie rozumie zasad posiedzenia Rady Miasta. To nie jest towarzystwo, które ma tylko uchwalać, zatwierdzać, ale także radzić. Dlatego to się nazywa Rada. I dlatego chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że albo zmieńcie przewodniczącego, bo on jest bezradny w tej sytuacji, on nie wie, co może, czego nie może, bo na wszelki wypadek nie daje głosu nikomu spoza radnych, żeby broń Boże ktoś nie powiedział, że udzielił głosu niewłaściwie. A już żeby dopuścił do kogoś, kto nad tym pracuje i zna temat, żeby wyjaśnił radnym, o co chodzi przy głosowaniu, no to już w ogóle nie można dopuścić, prawda, panie przewodniczący? Myślę, że trzeba zmienić przewodniczącego. Dziękuję.
Całe szczęście pan nie jest radnym. Jak pan będzie radnym, może pan zmienić, ale póki co pan nie jest. Proszę zostać radnym, wtedy pan będzie mógł wybierać przewodniczących rad. Będzie miał pełne prawo wybierania przewodniczących rad.